Hej, mówi Angelus Dark. Witam Was na kanale Pasjonatów Gamingu. Kontynuujemy przeglądanie kolekcji za czterdzieści pięć euro. Tutaj muszę powiedzieć, że poprzedni właściciel naprawdę dbał o karty. Trzymał w klaserze i miał foliki nawet, więc spora część kart jest w bardzo dobrym stanie, co zadowala każdego kolekcjonera. I zaczynamy dalej oglądać. Musiałem zmienić kamerę, bo jakość na tamtych ujęciach pozostawiała wiele do życzenia i trochę miałem problem z ostrością. Ale kontynuujemy. Mamy Wild Growth, bardzo fajna karta. Siódmoedycyjne landy. Disenchant stary i Circle of Protection. Mystic Penitent. No i kolejny piękny landzik. Troszkę śmiesznych Forgotten Cave. I dużo, dużo pięknych landów. Oj, uwielbiam landy w takim stanie. Po prostu mistrzostwo świata. I to wszystkie różne rodzaje landów. Jeden siódmoedycyjny się wkradł. I teraz szukamy sytów poza oczywiście landami. Starlight Sanctum, Seaside Haven, Chatter of the Squirrel, Explosive Vegetation w bardzo dobrym stanie. Lonely Sandbar, ale to nie jest karta jakaś mega droga. Tutaj mamy trochę ładnych karcioszek. Kolejne landy w dużej ilości. Abandoned Outpost, Secluded Steppe. Jeszcze więcej plainsów. Cage Mail. I kolejna karta. Proszę o przetłumaczenie. Wygląda na chińską. Sporo chińskich kart, ale common. To to kojarzę, to nie jest nic warte.
Swampy. No dobra, tutaj większość kolekcji to były fajne basiki. Naprawdę można się nimi nacieszyć, szczególnie że są w super jakości. Kontynuujemy. Jeszcze więcej. Brawl, ładny. Tutaj nie będę rozdzielał kupek ze względu na to, że przejrzę sobie jeszcze pod względem kolekcji. Rotwala śmieszna taka. Czyli to na deck na discardzie był. Kolejny Brawl. I Rotwala Reclaim. W bardzo ładnym wydaniu. Dużo basiców. I Dogged Hunt. Hunter. Persuasion. Taunting Elf jeszcze jeden. I Regeneration. No, to też jest przyjemna rzecz. Choć karta nie jest jakaś bardzo wartościowa, ale fajna. Prodigal Sorcerer. Foreścik. Sylvan Mind. Kolejny Taunting Elf i stary Naturalize. No to jest chyba kontynuacja tego deku. Guzi Host. Nie wiem, co to takiego, ale pierwszy raz widzę tą kartę. Wygląda całkiem śmiesznie. Dużo basiców. Living Lands. Śmieszna rzecz. Weirwood Elf w wersji foil. Wypaśny. I tu mamy jakieś śmieszne rzeczy, które nie są za dużo warte. O! Snap Silver. To jest super karta. O, z grubej rury. Island, foliowane. Think Tank.
Kolejny Persuasion. Sorcerer, ale zniszczony, więc nic nie warty. I tutaj kolejny śmieszny deck w starym klimacie. Pik. Supreme Inquisitor. Hapless Researcher. To też jest dobra karta. Apleto Alchemist. I tutaj już nic cennego. Kontynuujemy. Supreme Inquisitor. Second Chance. Oblation. Confiscate. Aha. A to co? Island stary. Arven Redeemer. Jakieś komuniki. Demystify. O, i Patron Wizard to jest całkiem wartościowa karta. I tutaj trochę basiców. Widzę, że mam troszeczkę problemów z ostrością ze względu na matę. Wyczuwa postać migawka i trochę nam to utrudnia oglądanie. Mhm. Tutaj trochę krapów, ale basiki ładne. Na razie nic nie zauważyłem takiego mega drogiego. Kolejny Patron Wizard. Counterspell. No, piękny Counterspell. Lubię te stare klimatyczne. No i zaczynamy już przeglądać ostatnią kubkę. To jest chyba kontynuacja tego deku. Kolejny Counterspell. W bardzo dobrym stanie. To jest też fajne. Flight. I jeszcze jeden Counterspell. I jeszcze jeden Counterspell. Ten to się wydawał trochę jak foliowany, ale to nie jest folia.
Dobra. No to już nic ciekawego nas nie zastało, ale i tak jestem bardzo zadowolony z kolekcji, szczególnie te piękne landy w niesamowicie dobrym stanie. No i jest trochę fajnych rzeczy, tak jakby ten deck z counterspellami. I parę ciekawych erek też się trafiło, więc no, li-, liczę na to, że się zwróciło. Pod koniec filmu dorzucę podsumowanie finansowe. No i do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się. A teraz czas na podsumowanie finansowe.